Dzień dobry, firma
Dzień dobry, Lohmann Rauscher, Polska.
Prawidłowe zaopatrzenie każdej rany. Na czym to polega?
Prawidłowe zaopatrzenie, czyli skuteczne zaopatrzenie, wyleczenie rany, owrzodzenia, odleżyny, stopa cukrzycowa. Jesteśmy bardzo dobrą firmą, jeżeli chodzi właśnie o skuteczne leczenie ran wszelkiego rodzaju.
Macie, pań, macie Państwo receptę na to, że każdą ranę można, da się uleczyć.
Znaczy nie wiem, czy mamy receptę, natomiast jesteśmy skuteczni i rzeczywiście pomagamy pacjentom.
I co jest, no właśnie, a co jest takim najbardziej efektywnym produktem w Państwa firmie?
Takim, którzy potrzebują. Myślę, że Vivactive A G, który jest opatrunkiem ze srebrem i z węglem aktywowanym i rzeczywiście bardzo ładnie na takie cuchnące rany, na rany, które lekarz czy pielęgniarka opiekująca się pacjentem nie wie po prostu, co położyć. To jest skuteczny opatrunek i sprawdzony już w tej chwili też mamy oddźwięk po prostu od środowiska i wiemy, że, że jak najbardziej jest polecany, skuteczny i, i pomaga.
Na tej konferencji paliatywnej ktoś zainteresuje się Państwa produktami, a poza konferencją jakiś kontakt, gdzie można Państwa szukać?
Firma mieści się w Pabianicach, natomiast my jako przedstawicielki firmy jesteśmy chętne do pomocy. Bardzo w każdej chwili możemy
No w związku z tym jeszcze jedno pytanie, czy, czy te produkty, które Państwo oferujecie, są dostępne dla e, również indywidualnych klientów, czy tylko
udzielić. Tak, oczywiście, oczywiście. Jest lista refundacyjna, te patrunki są refundowane, są obecne, w, dostępne w aptece, jak najbardziej.